Dziękuję, panie marszałku. Wysoka Izbo. No, usłyszeliśmy już, że ta inflacja, drożyzna to wina Tuska, jak mówił poseł Kowalski, minister Kowalski, czy wina Putina. No to pytanie, kto w ciągu ostatnich ośmiu lat zwiększył wydatki budżetu państwa o prawie sto procent, a wliczając pozabudżetowe wydatki publiczne o ponad sto procent? Państwo z pomocą Platformy i Lewicy. To doprowadziło, że już przed pandemią w dwa tysiące dwudziestym roku w styczniu inflacja sięgnęła cztery przecinek siedem procent, czyli dwukrotnie przewyższyła prawie cel inflacyjny, który był na poziomie dwa i pół procent. Kto, kto zamknął gospodarkę, rozrzucał pieniądze z helikoptera, trzysta miliardów złotych, dodrukowywał pieniądze, doprowadzając do tego, że jeszcze przed wojną, czyli pod koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, inflacja sięgnęła dziewięć przecinek cztery procent, czyli prawie czterokrotnie przebiła cel inflacyjny. No kto? Państwo wszyscy za to odpowiadali. Więc jeżeli szukamy winnych, to siedzą tutaj, na tej sali. Dziękuję.
Dziękuję. Pan poseł Wiesław.